Cześć, jestem studentką jednego z akademików prowadzonych przez siostry Sacre Coeur i chciałabym podzielić się z Wami tym, jak postrzegam działalność właśnie tych sióstr. W pierwszej kolejności to to, że kładą relacje, kładą wielki nacisk na relacje, na relacje między nami, studentkami, ale też między rela- relacje między y, siostrami i nami jako studentkami. Także wspólnie y, świętujemy różne uroczystości, y, bierzemy udział w y, warsztatach prowadzonych albo przez nas, albo przez siostry, no i także w różnych spotkaniach. Chciałabym jeszcze podkreślić to to, że siostry są zawsze otwarte na rozmowę, na rozmowę taką codzienną, ale również kiedy mamy jakiś problem, zawsze możemy do nich, do nich się zwrócić, zawsze są otwarte i pełne uśmiechu. Na pewno nauczyły mnie, co to znaczy wychowanie przez całe życie, ponieważ jedna z sióstr jest moją przewodniczką duchową i nigdy nie naciskała na moje decyzje, zawsze była obok, była naprawdę towarzyszem tego, co przeżywam w życiu. Bardzo dziękuję i cieszę się, że natrafiłam na siostry, które właściwie stały się bliższe mojemu sercu niż myślałam. I yy, tak, yy, chciałabym zakończyć tym, że yy, siostry pokazują yy, całym swoim życiem to, yy, ile dostają miłości, ile yy, dostają miłości od yy, Jezusa i yy, zawsze po prostu bije od nich właśnie ta miłość.